Witam wszystkich na naszym kolejnym spotkaniu. Mówimy ciągle o zakwaszeniu organizmu. Posłuchajcie Państwo. Szkodzą nam przede wszystkim nasze nawyki żywieniowe. Jemy zbyt obficie, błędnie odżywiamy się środkami spożywczymi rozkładającymi się w przemianie materii z odczynem kwaśnym. Pieczywo, czyli produkty mączne, cukiernicze, wszelkie słodycze, słodkie napoje są słodkie, to prawda, ale rozkładają się z odczynem kwaśnym. Żyj więc mniej słodko, młody człowieku. Inaczej słodką młodość zamienisz w bardzo kwaśną starość. Powiedzmy, pomówmy teraz troszeczkę o mięsie. Podczas trawienia mięsa w wyniku rozkładu jąder komórkowych powstaje kwas moczowy, cichy zabójca. Kawa zawiera puryny, co również prowadzi do zakwaszania i przesuwa procesy przemiany materii w kierunku kwaśnym. Podobnie produkty z dużą ilością białka, sery, twarogi, pasteryzowane lub gotowane mleko wymagają przy trawieniu odpowiedniej ilości naturalnej witaminy C i nie tylko. W przypadku braku niedoboru witaminy C dochodzi w jelitach do procesów gnilnych, czego efektem jest powstawanie kwasów i toksyn. I wmawia się nam, proszę Państwa, że potrzebujemy dużo białka. Dlatego zwykle przyjmujemy białka nawet 10 razy więcej, 10 razy więcej niż potrzebuje organizm. Jesteśmy więc przebiałczeni. Na zewnątrz objawia się to na przykład mocnym zgrubieniem skóry na podeszwach stóp. Nie ma to nic wspólnego ze zgrubieniami spowodowanymi chodzeniem boso. U takich ludzi występuje również podatność na stwardnienie tętnic. Coca-Cola, Pepsi-Cola oraz inne tego typu napoje, słodycze, również leki zakwaszają nas, proszę Państwa, całkiem skutecznie. I o paradoksie, wszystkie te produkty nie są kwaśne w smaku, często przeciwnie. Produkty ich rozkładu są jednak kwaśne. Zakwaszamy się więc systematycznie, co powoduje na wstępie totalną destrukcję przede wszystkim w układzie pokarmowym, ponieważ kosmki jelitowe albo nie wchłaniają zakwaszonego pokarmu wcale, albo wchłaniają go słabo. Na zewnątrz objawia się to najczęściej biegunką. Przyczynami zakwaszania, czyli zatrucia, jest również niewłaściwe łączenie pokarmów, a także zaparcia. Ta lekceważona często dolegliwość ma już, proszę Państwa, wprost charakter epidemii. Przecież kał pozostaje w takim przypadku długo w organizmie, skutecznie go zatruwając. Jest to jasne chyba dla każdego. Ogromnym zagrożeniem jest brak ruchu, a więc niedotlenienie, sprzyjające wybitnie zakłóceniu równowagi kwasowo-zasadowej. Uważać należy również na jednostronne lub restrykcyjne diety odchudzające, na przykład wysokotłuszczowa dieta Atkinsa czy wysokobiałkowa Dukana. Pomagają dość szybko schudnąć, ale silnie zakwaszają organizm.
Takie diety bogate w tłuszcze i białka, ale ubogie w błonnik, węglowodany, minerały, witaminy oraz naturalne substancje nieodżywcze wywołują z czasem w organizmie tak zwaną kwasicę ketonową, czyli inaczej ketozę. Efektem są zmęczenie, wymioty, brak apetytu. Podsumujmy, ważne przyczyny zakwaszenia organizmu to, po pierwsze, proszę Państwa, przebiałczenie w wyniku przejadania się mięsem, zwłaszcza wieprzowiną, nabiałem, sery, mleko, twarogi, słodyczami, słodkimi napojami, produktami z białej mąki. Dalej, hipermarketowe, rafinowane i nasycone konserwantami tłuszcze, nadmiar spożywanej czarnej herbaty i kawy, niedostateczne zaopatrzenie organizmu w wodę. Woda ma rozcieńczać stężenie kwasów. Woda ma wypłukiwać, przepłukiwać organizm. Napoje gazowane. Proszę Państwa, woda jest nasycana, woda gazowana, czy w ogóle płyny gazowane są nasycane dwutlenkiem węgla. W wodzie dwutlenek węgla świetnie się rozpuszcza, bo woda świetnie rozpuszcza i powstaje kwas węglowy, słaby, ale kwas. Dalej, proszę Państwa, stres, lęki, zamartwianie się, niepokój, gniew, wszelkie negatywne myśli, pośpiech, drastyczne, niezbilansowane żywieniowo kuracje odchudzające, obecność pasożytów w organizmie, okradających organizm ze składników pokarmowych oraz toksyny przez nie wydzielane, nadmiar chemicznych leków, zatrucia metalami ciężkimi, np. toksynami stomatologicznymi w postaci rtęci czy palladu, brak ruchu lub nadmierna aktywność fizyczna, nawykowe płytkie oddychanie, mało snu, fizyczne przemęczenie lub zbyt duże obciążenie wysiłkowe i, proszę Państwa, smog elektromagnetyczny. I od następnego odcinka oczywiście w dalszym ciągu spotykamy się. Do zobaczenia. Cześć.